Cześć, witam Was w kolejnym odcinku poran w porannej sesji magnetycznego pingwina Jarvis. Jak widzicie, tutaj już do tego e, Asusa, w którym brakuje, brakowało dźwięku, tamten dźwięk już został naprawiony, system został zainstalowany od nowa, bo żadna operacja tam z tym dźwiękiem nie chciała się przewrócić. Coś klientka tam namotała z różnymi urządzeniami dźwiękowymi i to się nie chciało po prostu nawet po usunięciu karty, sterownika karty muzycznej odblokować, więc system poszedł na nowo. To się zrobiło, ale zastanawiał mnie właśnie wentylator, który tutaj szumi za bardzo, na wysokich obrotach leciał cały czas. No i tutaj no, taka sytuacja pastowa jest, więc trzeba to wyczyścić, e, wymyć i mm, nałożymy nową pastę i będziemy składać laptopa. Miejmy nadzieję, że to przestanie, no przestanie, to spowoduje, że ten wentylator nie będzie pracował na wysokich obrotach, a same układy nie będą się przegrzewać, więc tutaj mamy tą jasność i myślę, że powinno to w jakiś sposób pomóc. A więc co? Działam, a Wam życzę miłego poranku, miłego wstawania. Good morning. Do zobaczenia.